Movie Entertainment Group przedstawia nową serię filmów przyrodniczych zatytułowaną Ukryty Świat. Poznamy niezwykłe tajemnice, jakie kryje tętniąca życiem przyroda oraz unikatowe gatunki zwierząt, których zaskakujące umiejętności wprawiają w zdumienie. Ukryty Świat. Z tej serii najpiękniejsza z antylop, antylopa królewska. Najbardziej jadowite płazy na ziemi. Czerwona małpa z Zanzibaru. Osobliwości lasów Amazonii. Najwięksi oszuści świata zwierząt. Smok z indonezyjskiej wyspy Komodo. Mieszkańcy nieprzystępnej pustyni. Żywioły Australii. Prehistoryczna oaza. Arystokraci z Patagonii. Oto fascynująca kolekcja, dzięki której poznamy ukryty świat. Firma Movie przedstawia nową, niezwykłą serię Zjawiska nadprzyrodzone. Dzięki niej zdobędziecie wiedzę niedostępną do tej pory dla większości ludzi na Ziemi. Klątwy egipskich mumii, okrutny kult voodoo, mityczne potwory, przepowiednie i sztuki tajemne. To wszystko na kasetach serii Zjawiska nadprzyrodzone.
Zapraszamy w ekscytującą podróż do Królestwa Zwierząt. Poznasz okrucieństwo prehistorycznego krokodyla i wielkiego białego rekina. Zobaczysz, jak w samym sercu Ameryki ludzie żyją w nieustannym strachu przed mrożącym krew w żyłach spotkaniem z kuguarem. Spotkaniem, które może skończyć się tragicznie. W azjatyckiej dżungli staniesz twarzą w twarz z jednym z najgroźniejszych drapieżników świata, tygrysem, wciąż winnym śmierci tysiąca ludzi. Poznaj krokodyla ludojada, węża ludojada. Usłyszysz niezwykłe opowieści o autentycznych wydarzeniach, również na temat kanibalizmu, który wciąż jest tematem tabu. To wszystko w filmie Urodzeni mordercy świata zwierząt. Urodzeni mordercy świata zwierząt.
Fokus. Poznać i zrozumieć świat. Fokus odkrywa i wyjaśnia niezwykłe oblicza cywilizacji. Odpowiada na pytania dlaczego i co z tego wynika. Fokus to technika i kultura.